Śląska Sieć Aniołów Biznesu SILBAN jest częścią Funduszu Górnośląskiego. Jest ofertą skierowaną dla podmiotów, które posiadają dobry pomysł, a poszukują źródła finansowania tego pomysłu. Sieć łączy podmioty posiadające pomysł i osoby, które posiadają kapitał na inwestycje. Naszym zadaniem jest połączenie tych dwóch podmiotów i stworzenie razem wspólnego, prężnie działającego podmiotu gospodarczego. Aniołowie biznesu przyszli do nas na rynek nasz lokalny z zagranicy, rozwijają się świetnie w krajach anglosaskich od wielu, wielu lat. W Stanach Zjednoczonych funkcjonuje wiele aniołów biznesu, wiele sieci aniołów biznesu i z powodzeniem finansują pomysły innowacyjne, razem wspierają, rozwijają gospodarkę. Nasza sieć powstała w roku 2005, kiedy to dzięki wsparciu środków Unii Europejskiej mogliśmy ją rozbudować i rozwinąć razem z naszymi partnerami projektowymi. Na sieć jest dość łatwo trafić, jest dostępna w internecie po wpisaniu aniołowie biznesu na Śląsku, łatwo nas znaleźć. Sam sektor małych i średnich przedsiębiorstw może rzeczywiście jest troszkę zasklepiony w samym swoim funkcjonowaniu, dlatego aniołowie biznesu to są dość specyficzne osoby. To nie jest zwykły przedsiębiorca, to jest przedsiębiorca, który musi mieć przede wszystkim otwartą głowę i chcieć zrealizować coś nowego. Zawsze na spotkaniu z aniołami czy na spotkaniu z przedsiębiorcami próbuję im przekazać informację, że anioł biznesu to osoba, którą trzeba zarazić swoim pomysłem, bo ona jest na to gotowa. To nie może być sam zrodzony pomysł bez jakiegoś rozwinięcia, to musi posiadać pewną formę rozwinięcia gospodarczego. I takie pomysły są najlepsze i takie znajdują pewne zainteresowanie u aniołów biznesu. Sam goły pomysł, że tak wyrażę, nie jest dobrze widziany, bo anioł biznesu nie bardzo potrafi przenieść automatycznie go na świat gospodarczy.